G P to jest kolejny odcinek z naszej serii Podwórko Kolonisty, ze mną jest Krzysztof.
Siemano.
Oraz widzowie na nami na czacie, siemaneczko, wszystkim fajnie, że jesteście. Yy, słuchajcie, dzisiaj tego odcinka miało nie być, ale uznaliśmy, że dzisiaj dużo się fajnych rzeczy wydarzy przed tym, przed odcinkiem tamtym następnym, czyli ze żniw, który będzie nowy kombajn. Yy, I tak właśnie pasuje nam zrobić teraz ten odcineczek po to, żebyście zobaczyli, jakie nowe nabytki będziemy mieli, właściwie jakie mamy yy, i jakie będziemy mieli, bo też sobie coś kupimy. Yy, przy okazji pokażemy wam, jak się zmieniło nasze gospodarstwo, bo zmieniło się dosyć dużo w nim. Yy, może tak nie na teraz, na pierwszy rzut oka, ale trochę już się zmieniło, także yy, to podziałamy, a dzisiaj Krzychu pojedzie sobie też yy, ogarnąć yy, yy, tutaj te palety stąd, yy, załadować i sprzedać, pojedzie też po cukier z cukrowni, tam tylko chyba, chyba tylko jedną paletę, wiesz, załadować trzeba.
<clears throat>
Albo wiesz co?
Tam jest czterdzieści palet aż.
No to
A ile, ile, ile wchodzi palet na tą całą przyczepę?
dwadzieścia z hakiem chyba.
Okej.
dwadzieścia z hakiem. Nie, albo trzydzieści coś? Nie pamiętam. Dobra, to weź tam te całe palety, wywieź i tyle, nie?
No, będę miał więcej roboty przynajmniej.
Tak tego, zobaczmy wszystko, ile tam tego jeszcze jest, bo w ogóle my tam ciągle działamy sobie z tym cukrem i zobaczcie, jeszcze dwieście siedemdziesiąt tysięcy jest, także do tych dwustu siedemdziesięciu tysięcy się spokojnie jeszcze, mm, spokojnie się jeszcze zrobi jakieś ponad sto, o prawie yy, no sto dwadzieścia pięć tysięcy cukru, także naprawdę tam jest co robić, nie?
Hmm.
Mm, dobra, a teraz może pokażemy, co się właśnie zmieniło na gospodarstwie, zaraz będą nabytki, ale najpierw y, budynki. Y, trochę to drzewek pozostawiałem i troszkę to się też pozmieniało ogólnie, jak widzicie, no bo y, mamy teraz nowe silosy. W końcu.
Losy.
W końcu nowe, potężne, ogromne silosy i mega cieszę się, że właśnie one tutaj są.
Tak, żeby nagrywamy.
O, ale tu jest dziwny zjazd taki.
<laughs>
Nisko tu jest. Dobra, nie trzeba. <laughs> No, więc mamy w końcu nowe silosy, takie właśnie duże. Dopiero co pytałem widzów, czy chcieliby takie silosy jak, takie same jak do tej, do tej wiatki, ale tu byśmy mieli po prostu to postawić, więc no, no bez sensu, że tak zostawiać, a tu jest tylko taki przejazd, wiecie, że zabrać coś od kurek, jakieś jajka i wyjechać, bo i tak zwykle jeździmy tamtędy sobie.
Hmm.
Także spoko, myślę, że to git. No i takie nas silosy kosztowały ogólnie siedemdziesiąt tysięcy, te dwa, nie? Wybetonowanie.
A ile ma pojemności taki jeden? Wiesz może?
Mm, nie ma pojemności tutaj, nie? To jest po prostu podany wymiar, nie?
Aha.
No, więc jest po prostu na wymiarach, ale nie wiem, ile tego będzie. W każdym razie zobaczcie, mamy to pole na, na kukurydzę i jeszcze całe pole na kukurydzę o tamto. I to wszystko idzie na kiszonkę. Także tu też jest kawał kukurydzy i powiem ci, no klas się zatrze, nie?
No to nie będę biegał. <laughs> Zobaczymy.
<laughs> Nie ma opcji, że się nie zatrze, także yy, dobra, to to widzicie właśnie tak to się prezentuje. Troszkę tam do jakichś takich drzewek, żeby to jakoś tam nie było tak pusto i łyso, więc no takie delikatne, nie? Mm, no dobra, a my teraz idziemy wam pokazać nowy nabytek.
Dobra, do roboty.
Mm, coś, co dzisiaj kupiłem specjalnie na ten odcinek, no bo y, ktoś tam mówił, że w sumie by się przydało wymienić tamtą siewkę. Ja mówiłem, że nie, bo ona jeszcze jest malutka, nam wystarcza, bo my tego wszystko właściwie jakby nawozem naturalnym, czyli gnojowica i obornik, ale tak w sumie zobaczyłem, jakie teraz kawałki pól mamy i trochę nie chciałem się tego robić, szczerze mówiąc, więc za ponad tysiąc sprzedaliśmy tamtą, tamten rozsiewacz.
Mm-hmm. Nasiweczka. Rozsiewacz nowy.
Tysiak czy coś? Nie pamiętam ile. No jakoś tak.
tysiąc pięćset, bo mało było.
tysiąc pięćset, a za dwadzieścia dwa tysiące kupiliśmy sobie rozsiewacz od Salki, no i teraz będziemy sobie nim działać.
X pięćdziesiąt.
trzy tysiące dwieście litrów pojemności plus pokrycie, możliwość rozrzutu aż do pięćdziesięciu metrów. To jest naprawdę niebywałe, bo to mega pomoże im przy ogarnięciu save'u po prostu, ale teraz tego nie będę robić na pięćdziesiąt metrów. Będziemy używać opcji trzydzieści dwa, ewentualnie dwadzieścia cztery i dzisiaj tak to będzie właśnie będziemy jeździć, także mm, salki parafialnej, tak, to jest salka parafialna.
<clears throat> Mhm.
Także super sprawa, no i, i, i co, no działamy chyba, nie? Ty Krzychu będziesz sprzedawać paletki, a ja potem, mm, może będzie nawet fajnie tak, jak się uda, y, to byśmy za mm, krzychowe pieniądze kupili od razu y, nowy nabytek.
Mhm.
Czyli właśnie przyczepę, bo będziemy mieli nową przyczepkę, ale nie jedną przyczepkę, bo jeszcze kupimy jeszcze jedną przyczepkę, yy, która nam się przyda trochę bardziej tak do, do siana.
Teraz jak to działa? To jest włącz czujnik, włącz automatyczne ładowanie, zbiorniki na ciecze, nie.
No ale to zobaczcie, nie? No co i jak to będzie szło. Ogólnie to kupiłem coś takiego właśnie nie, niedużego, ale...
Palety Big Bag. Worki typu Big Bag.
Co?
Bo, aha, bo ja ustawiam sobie teraz ten, nie? Jakie ten, muszę palety, nie?
Na palety, no europalety musisz wybrać sobie, nie?
Okej. Okrągłe bele bawełny.
Wybrałem sobie właśnie takie, tego właśnie salki, bo on jest w miarę spory i ma fajne możliwości rozrzutu, ale przede wszystkim nie jest zbyt duży dla, dla naszego Masaja, bo to Masaj jest takim, wiecie, do pielęgnacji roślin, mm, więc spoko.
Bele. Bele kwadratowe. Paleta waży?
Tak mówiłem, dwadzieścia cztery metry, oczywiście opcje dwadzieścia,
Palety. Oj, aha. Włącz automatyczne ładowanie.
ha, y, hamuj, no, pięćdziesiąt, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia, siedemnaście i piętnaście. No my na dwadzieścia cztery podziałamy sobie.
O, dobra.
No i dobra.
Idzie.
Wjeżdżamy sobie w to pole.
Oj, puść mnie.
Mam chyba ustawione na automat, także yy, trzeba to po prostu poogarniać, bo tutaj za chwilkę jest co mnie kusi te pięćdziesiąt metrów zrobić, nie?
Strasznie nie puścić.
Wam powiem szczerze.
Mhm.
Chyba sobie zrobimy tę pięćdziesiątkę. A nie, to trzydzieści sześć to nie damy sobie.
Hop.
O, dobra. Już trochę lepiej będzie.
Hop.
No, także trzydzieści sześć metrów.
To już chyba nie będzie jednej tej.
Lecimy. Sztuczny. Ja ogólnie od sztucznego jak najdalej, ale no teraz niestety musieliśmy użyć, no bo to jest taka końcóweczka. Nie będziemy teraz gnojowicę lać na, na takie, wiecie, tutaj coś porosło.
Oj, drzewo. Dawaj, tu do przodu.
W, w średnim takim stadium, takim co dopiero wiełkowało, zdarzyło mi się lać gnojowicę, oczywiście, że tak i wiadomo, że nie, nie było problemu.
Tyry, tyry, tyry. On jest, nie jest tu przyjmowany?
A, Krzychu tam już zawoduje sobie, bo on nie jest przyjmowany. O, dobra, troszkę tak ten naokoło.
No.
Yy, bez ścieżek trochę dziwnie się gra, ale jak widzieliście, jak widzicie, no mamy różne opryskiwacze, mamy różne rozsiewacze i ciężko nam teraz ścieżki byłoby robić.
Trzeba, aha. Trzeba tak jakoś dać, co?
Yy, a dwa, że nam się po prostu nie chce w ścieżki bawić, więc no, tak żeśmy sobie odpuścili, nie?
Hop. Hop.
Mm, co za bombaj mamy?
Dawaj.
Mamy Bombaj New Hollanda, ale dzisiaj, znaczy dzisiaj, jutro będziemy chcieli nowy kombajn, tak bliska jutro kolejny odcineczek, yy, prawdopodobnie z tej serii, bo teraz macie znowu daily, więc yy, co dwa odcinki jest to seria ojciec z synem, a co ten, no w tych lukach po prostu jest odcinek z kolonii.
Postawiliście już tę fabrykę palet? Nie. Dobra, to jest wszystko chyba dobrze. To już palet nie ma. Też nie ma palet, nie ma.
Yy, tylko oczywiście są dwa odcinki razem z ojcem, nie? Odcinkami, pamiętajcie o tym. Więc na przykład teraz wychodzi tak nam Krzychu, że wyszedł ojciec z synem i teraz cztery odcinki? Nie, trzy odcinki yy, pod rząd lecą, nie?
Mhm.
Także fajnie, bo seryjka gdzieś tam się już tam yy, doprowadza powolutku do takiego dwusetnego odcinka.
Ja to z tym się jedzie.
Yy, przy okazji wam powiem fajną rzecz, bo wyszedł Straw Harvest dzisiaj, jak nagrałem się dwudziestego trzeciego stycznia.
D Farmers. Osada, to nie, Dino.
Yy, ta właśnie yy, ten Straw Harvest jest czymś takim, co w sumie nam fajnie tą gierkę urozmaici.
To jest na targu, nie? Ten tutaj. Ta.
I jeszcze byśmy chcieli to zrobić na tym, na tym save'ie, tak nie tylko wiatrak, ale i Straw Harvest.
Opór Dawida włącz?
Ja wiem, że tam jest yy, potężny, yy, potrzebny traktor trzysta pięćdziesiąt koni, więc bardzo prawdopodobne, że weźmiemy jakiś taki skończymy w ramach testu czy coś takiego.
Jest opór. Zapnij pasy transportowe mam. One się automatycznie zapiały, nie? Bo to jest autoladem jakby co. Ja to mogę wyłączyć.
Mm, ale to zrobimy sobie to, wiecie. Za roczek mniej więcej sobie w tym save oczywiście, w serii.
Można też z wami pograć? No to jak będziemy grać spokowie, nie?
Sobie właśnie weźmiemy mm, ten Straw Harvest i zobaczymy, co to jest, bo jest ciekaw po prostu, a nigdzie indziej tego Straw Harvest jak tu nie użyjemy, nie?
Na, z widzami. Oj, oj, ale laguje.
Mm, także spoko.
Dawaj tu.
Tam też jest oczywiście budynek potrzebny do produkcji tego peletu, yy, także to też wszystko się tam załaduje. Chociaż nie, nie do peletu. Tam jest budynek do, do ładowania peletu.
Coś się nie, nie nadała.
Już na tym, nie?
Nie naddała się.
Yy, na tej, na tej maszynce. Chyba tak.
Proszę się naddać.
Halo, Tadek? No, chyba tak.
Ja nie wiem, ja się nie znam na tym.
Chyba tak mi się wydaje właśnie.
Kurczę.
To tylko tyle z tego było?
Nie no, czekaj, bo...
Jest! Ja mówię, co jest? <laughs>
<laughs> Dobra, problemy są, trzeba wszystko ręcznie.
Spoko, spoko. Spoko, spoko. No bo dwieście pięćdziesiąt tysięcy chyba. dwieście pięćdziesiąt cztery jakoś. Także git. No tyczka gdzieś zarobiona? Czy jeszcze coś tam masz?
Jeszcze, jeszcze, poczekaj, bo...
Okej, okej.
Taką landarą, żebym się tu wdupił na to targowisko, to...
No to targowisko notabene bardziej pod trzydziestkę niż pod takie maszyny, nie?
Ciężko wyjechać. No właśnie.
Nie było planowane w ogóle.
A. Jeszcze.
Jeszcze E.
Jeszcze, jeszcze, bo się obaliły palety.
Okej.
Dawaj, cyk.
Nie, to spoczko i tak. Już widzę, że fajna jakaś tam kaska zawsze wpadła z tego. Kurde, ale teraz z dupy pojechałem z tym.
No, jeszcze. Zaraz.
W polu się kręcę. No, czyli tak jakieś dwadzieścia tysięcy żeśmy zarobili na tym, nie? Okej.
E, chyba ta.
Okay. Tam po dziewięćset złotych za paletę będzie z cukrem, nie?
Okej.
Mniej więcej. Także tam też coś z tego cukru zawsze jakaś kaska poleci.
No kurde. Landarą.
Zaraz sprzedamy.
Git, bo szukam właśnie kogoś ogarniętego nagrania.
Cukier oczywiście bardziej się opłaca zrobić z niego czekoladę, ale strasznie wolno nam się ta czekolada tworzy w tej mleczarni, że hit.
No nie da się.
Mm, dlatego to będziemy sobie tam po prostu przewalać.
Landaro, ty.
No ale w sumie to logiczne, nie? Bo to tak jest duża produkcja tego.
No.
Najwyżej byśmy musieli dostawiać jakąś nową mleczarnię, do której musieli wozić to wszystko nasze, nasze rzeczy, bo ta stara trochę nie wyrabia, nie ma co mówić.
Teraz? Teraz idzie.
Jest taka to trochę malutka ta mleczarnia.
Dawaj po te cukry teraz.
A jakby nagle, oczywiście mogę zrobić to, wiecie, w plikach mapy, zmienić wartość, jaką, z jaką ona produkuje, w sensie prędkość produkcji, ale to jak mówię, też troszeczkę fajnie, ale sporo takich uproszczeń stosowanych, żeby nie zrobił, więc nie chcemy jeszcze w to iść.
Eee. Ratuś zrobił mapę. No zrobimy na trzydziestkę, a nie na klasy dwustukonne.
Więc czekolada po prostu będzie taka, taki dodatkowy dochód, który tam przynosi nam dwieście tysięcy rocznie, a to, co zostanie dodatkowo, ten cukier gdzieś tam po prostu się, się sprzeda, nie?
Jest różnica, nie? Oj, oj! Tylko u mnie takie rzeczy.
Także to jest spoko.
Weź. <laughs> Wyjedź z tej wody.
Yy, dobra. Jak jeszcze to pole skończymy, to pojedziemy jeszcze w jedno miejsce, bo tam mamy jeszcze jeden kawałek pola do roboty.
Oj. No puść go.
No i na tamtym, po, jak ja się będę jeszcze sypał tutaj z nawozami, to skoczymy jeszcze właśnie, skoczymy, znaczy kupimy, po prostu zamówimy przyczepę, po którą pojedzie Krzychu ją odebrać.
Jedź już, o.
Yy, to, to, to myślę, że będzie spoko. Chyba Krzychu, że ty pojedziesz na wozie, ja pojedę po przyczepę po prostu, nie? I może...
A nie, ja pojadę po przyczepę.
Ale w sensie ja bym pokazał widzom coś ciekawego i...
A to ja u siebie pokażę.
Okej, no dobra.
<laughs>
Niech tak będzie. Bo w sumie jakbym miał robić cały odcinek nawożenia, to też tak może być dla widzów nieciekawe. Mm, ale pomyślałem, że, że jeszcze mógłbym skoczyć sprzedać właśnie yy, za ciebie tam, nie? Bo w sumie teraz jeszcze coś do azotu mamy tutaj do roboty?
mm, nie wiem, no, nawet. Muszę sprawdzić.
Mm, mm, jeszcze jest to poletko. Aha, dobra, to jeszcze jest to. Jest jeszcze ta kukurydza. No trochę jeszcze, to już dwa pola są do roboty. No trochę jest, trochę jest jeszcze, nie? Krzyk się buntuje? No tak to jest, jak jeszcze Krzychu nagrywa odcinek, to już w ogóle, nie? A nie chcę być Krzychu naprawdę pokazać, jak się nawozi? Ja bym skoczył chociaż te, ja, sprzedać ten cukier.
A teraz, to, teraz ładuję cukier. To mam ci załadować, czy jak?
Mm, no załaduj, załaduj. Ja załaduję ci...
Dobra.
Yy... O, to, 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 to się pod, pod ciebie podjadę, dobra?
Dobra.
Bo tak się składa, że będę miał tutaj przy okazji do ciebie yy, pole do jedno załatwienia, nie?
Mhm.
Także akurat będzie pasować, myślę. Cofniemy sobie to jakoś.
Aha.
O, panie, idealnie po prostu.
No, pasy się, o.
Idealnie. Na milimetr, ale się udało. Nie wiem, czemu muszę ostatnio wysiadać z tej maszyny, żeby ją napełnić.
Dawaj, dawaj.
Nie mam takie coś, że muszę wysiąść, żeby coś napełnić.
Się ładuje wszystko.
Tak, w sensie zdalnie raczej.
No, szybciej.
Okej, dobra. Mamy trzy dwieście.
Ile tych palet mało?
Załadowane.
Osiem.
O kurczę.
Cztery.
Chyba
Magazyn jest pusty, o.
ciąga.
No i elegancko. Załadowane.
Powolutku.
Teraz tak, yy, wyłącz automatyczne ładowanie. To się zapięło. I mam ten, załadowane.
Okej.
Cukrem, nie?
Cześć, sekundeczkę, muszę tego jednego ziomeczka tutaj yy, tymczasowo.
Czekaj, to może mu wyjadę tutaj, o.
<clears throat>
Próbuję przynajmniej wyjechać.
Eee, to też przeszedłem, nie? W takim razie. Ja naokoło muszę jechać niestety, bo tutaj nie mam jak za bardzo.
Okej.
Żeśmy mieli drogę, ale żeśmy ją przeorali.
To mogę wyłączyć.
I teraz trochę ten trzeba. Yy, no, także dzisiaj taki troszkę odcinek jeszcze taki ostatni, można powiedzieć, podrygów tych yy, sypnięcia jakiegoś tam azotu na to. To już teraz jakieś obryzki puść jak, jak już.
Zważymy się?
Mm, ale azot takie też można oczywiście rzucić.
Oj, oj, oj.
Mimo że sporo swojego jeszcze mamy, to, to ten można zawsze tam jakiś podtrzymać, nie?
Czemu?
Czy no, poroz...
Czemu tu się coś takiego dzieje?
Yy, chyba nie wiem, czy powinno... Nie, chyba, chyba ci powinno starczyć, wiesz? Wydaje mi się.
Się okaże.
O, trochę skręciłem tak.
<laughs>
Tam jesteś gdzieś na tym? Na placu?
Ważę się.
Co, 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 co?
Ważę się.
A, ważysz się, dobra. O, to akurat się miniemy tam. Dobra, my jeszcze na cukrownię właśnie zajedziemy. Yy, łąk chyba nie ma co nawozić, wiesz? Jak już to łąki, to rozlejemy gnojowicą.
Okej.
No bo to łąki zawsze e, co roku można za nie podlać. Okej. Dobra, to trzy mniej.
osiemnaście ton. Okej.
Pokaż, jak to to wygląda.
Zabieraj.
Pierdziele. Ale wszystko zabrałeś?
Siema, turbobombiarz.
Czemu wolne sloty są?
Yy, wszystko zabrałem.
A jeszcze są wolne sloty na tym, na palecie.
No bo zabrałem wszystkie te palety.
Aha, już wszystkie, tak?
Tak. Nie ma więcej w magazynie.
Czemu ty zawróciłeś?
To zawróciłem.
No, miałeś na pole jechać, nie?
A na dziewięćdziesiątkę, dobra.
No.
Nieważne.
No dobra, mniejsza o to. Najgorsze to, że ogólnie ten cukier lubi sobie tak troszkę polatać. I zobaczymy, jak to będzie.
Nie da werta.
Dzisiaj z tym jechało.
Druga strona.
Polski cukier. Nasz polski cukier, rozumiecie?
Nasz.
Kurczę, chyba pojadę tędy. Wiecie, ludzie? Tędy sobie zakręcimy. Pojadę tędy górką. Bo tu będzie, kurde, trochę problem.
Mm, mm, mm.
Imo, wydaje mi się.
Ale ładnie mruczy.
Cena transporty. Dobra, czterdzieści tysięcy litrów, znaczy czterdzieści tysięcy litrów po dziewięćset złotych. Ty.
Ja?
jeden jeden jest. Ja wjeżdżam.
Jeden, jeden.
Normalnie się kopię.
To niedobrze.
Dawaj, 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 no pojedzie, pojedzie, pojedzie. Ty, no nie da rady chyba.
Czekaj, teraz jaka on tu? Nie?
<laughs> Jakoś tak powoli strasznie. Nie, ja zjadę na łąkę, kurczę, ludziska. To nie ma co, wiecie? Na łąkę po prostu przyjadę tamtędy na asfalt zaraz.
Łukasz, wolno.
Bo będziemy tam się godzinę wtaczać, nie?
Ale jedzie tym Masajkiem.
Trójeczka.
Wąskie opony jedzie.
O, dobra, chyba, chyba trochę zaczyna ten.
W rzepaku.
Chyba zaczyna działać. No właśnie, chyba tych twoich odcinków jeszcze nie widziałem. Ty to robisz teraz tak, że jak ja gadam, to ty u siebie w sensie wyciszasz się i też coś mówisz, czy, czy, czy nie?
To zależy, czy coś tam dopowiem, nie? Jak tam piszą na czacie, to tym im odpowiem.
Mhm. Czy, czy, czy normalnie to jest tak, że ja prowadzę dwa odcinki, a ty po prostu <laughs> drugą perspektywę, tak?
Tak.
Świetne, świetne. A jakoś już idzie. Dobra. No i zdycha, zdycha już.
No.
No patrz to, nie? Nie podjedziesz.
Ale ty nie możesz podjechać pod... Pod co nie możesz podjechać?
Pod asfalt. One jakoś dziwnie tu w ogóle latają, wiesz?
Może przyczepa skręca albo coś.
To przyczepa w ogóle jakaś pobugowana, nie?
Aha.
No dziwne strasznie to jest. Ona jakoś idzie, ale tak wiesz.
No.
Jeden, jeden i tak. W sensie, ludziska, to nie jest jakoś tam mega dużo, żeby to nie podjechało, nie? On jednak ma prawie dwieście koni, to nie, nie róbmy sobie jaj trochę, nie?
Nawet bez oporu, a jakbyś włączył opór, to by poszedł?
Nie, nie wiecie, jakby się też nie zakopuje on nigdzie tutaj.
Nawalony cukru jest, to ciężko idzie?
Powinien teoretycznie iść całkiem nieźle, nie? Coś nie, to nie, nie trybi.
Jak cię, jak nawalony cukru?
Kable są podczepione w ogóle?
czterdzieści palet tylko. No były podczepione, bo i tak bym nie załadował chyba, nie?
Okej, no nie wiem.
No też nie wiem. No pierwszy raz tego używałem dzisiaj.
A, okej. Dobra. Dobra, z górki jakoś jeździ, nie? Powiem ci, że ta kolonia trochę nasza to jest naprawdę taka
Mhm.
górzysta, ta mapeczka. No, okej. Ja teraz sobie tędy jadę i przypomniałem sobie, jak to robiłem w dziewiętnastce. Co za ciasy.
Co za czas.
Co za ciasy.
Pole jeszcze dziewięćdziesiątkę, aha.
Tylko teraz odpowiednio. <laughs> Bo teraz niby jadę sobie. Ależ nie, to będzie wtedy o tę stronę będzie lepiej wjechać jednak. To jakoś się bardziej jednak złamie. No zobaczcie, jaka to jest, ile to jest kukurydzy, nie? Aż, aż tam sam pod koniec mapy, nie? Że to naprawdę...
Balenciaga. Tylko robi wagę i konik ma cięższy traktorek? No ta. Wiadomo, nie?
Nie, ta przyczepa jest jakaś do kitu, stary, mówię ci, nie? Nic nie robię, ona sama ucieka, nie? Na bok po prostu.
Trzeba bywajcie, bo coś nie wiem, co z tym trzeba zrobić.
W sensie nie ma lepszej, fajniejszej przyczepki, która byłaby z autoloadem do wszystkiego, nie?
Mhm.
O to chodzi. Ja myślałem, że przyczepki kasztana sobie tańczą ogólnie po całym odhubie i po tym, po logu. Ale hamowałem, nie? Pcha mnie strasznie, tak.
Teraz taki do kierowcą? Tak.
Super, że teraz mi się elegancko tutaj skręci, ale nie w tę stronę chciałem, nie?
Nie, no widziałeś, u mnie też tak robiło. No, no, no.
<laughs> Nie, no czekaj, to jest jakieś żarcisko.
Żarcisko.
Czekajcie, czekajcie chwileczkę, zaraz tylko doje, muszę sobie zakręcić.
Mm. Dobra, jedno pole.
No. Wiecie, bo to hamowałem z górki, a on ciągle pchał, nie? Dlatego nie mogłem tak, wiecie, skręcić.
A on jest gdzie?
Normalnie powinien wszystko pójść spoko. Okej. Dobra.
Aha, bo on brał ten jeszcze, tam. To jest moje pole?
Tutaj powolutku.
Tak, to jest moje.
Jadymy sobie. Powoluteczku, powoluteczku. Dobra, za cukier. No obstałem, że będzie jakieś... No prawie sto klocka może, nie? Nie, sto klocka nie będzie. Nie, nie będzie.
Pokaż zmagania Erfetka. Kogo? Zmagania Erfetka?
osiemdziesiąt tysięcy? Co?
<laughs>
Tylko tyle? Za ten cukier?
To nieźle.
Jak ja to policzyłem? A poczekaj, ty. Nie, nie wiem, poczekaj teraz.
Matematyk. Gdzie jest cukier?
Ja to sprzedałem w ogóle w dobrym miejscu?
Cukier! A czemu w sierpniu ten jest najwyższa cena za cukier?
Nie, nie wiem, ale chciałem teraz sprzedać, nie?
No dobra, ale...
Za, za dziewięćset złotych. Nie, dobrze, zgadza się, zgadza się, dobra, wszystko jest okej, wszystko jest okej, no.
No.
Wszystko jest okej, dobra. Po prostu coś mi się ten poprzestawiało w głowie. <laughs> Dobra, to mamy, mamy wszystko w takim razie. Ale się błyszczy ta, ta przyczepa.
Rojetka. To, to zobaczysz u niego na tym, nie?
Zejdziemy sobie na górkę i tam podjedziemy chyba sobie zaraz. Yy...
Z jego perspektywy.
Co, chyba kupię tę przyczepę, zamówię i pojadę potem chyba, nie?
No to bo co innego.
Chyba tak. A ty są teraz potężne, nie? Już nie mogę normalnie do bliska doczekać, aż będziemy tu mogli.
Ja nawet nie wiem, czy my chociaż jeden zapełnimy.
Co ty gadasz?
No.
No to oczywiście, że tak.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Jeden będzie na fulla nabity na sto procent, nie? A ci mówię, że nawet mogą być dwa. Wiesz, że mamy teraz najlepsze pola, które najbardziej planują. Tam jest najlepsza klasa gleby, nie?
Hmm.
Wiesz, jak tam zaczniemy działać, gość.
Może. Się okaże.
Najlepsze pole się wzięli na kukurydzę, nie? Dobra.
To musi oddać wtedy.
Jadymy. Musi, musi, nie ma opcji, że nie odda. I kupiłem sobie przyczepkę, ludziska. Słuchajcie, dużośmy kombinowali na tym, jaka przyczepka to będzie. Chcieliśmy kupić jakąś łódkę i tak dalej, ale trochę nam nie po drodze było. Miała być tandemka, ale mówię, z drugiej strony kupimy co innego jako tandemkę, bo tę tandemkę oczywiście mamy. Dlatego ostatecznie padło na, na coś takiego jak coś, co normalnie by nie, nigdy nie kupił, ale na tej serii się idealnie pasuje, czyli to jest oczywiście przyczepa od Farmtecha, która ma dwadzieścia osiem tysięcy litrów pojemności z oryginalnego D L C, także fajnie, bo tamta nasza, ja chciałem około trzydziestu tysięcy, nie? Yy, tamta przyczepka, którą mamy, ma dwadzieścia jeden tysięcy, także tak jak będzie taka sobie, to będzie samo git. Oczywiście kupimy jakieś jej fajne oponki, takie szerokie, o niech będzie to.
Wybiera ten. Lepiej siedzi, to laguje.
Yy, oczywiście z pokrywą, kolor okrycia damy sobie żółty, a czemu by nie, i yy, rejestrujemy ją. Na kogo rejestrujemy?
No, a co było ostatnie, ty czy ja?
Ja, ja byłem ostatnio.
To na mnie.
No to yy, ty masz K, K F, Krzysztof, czy K R?
Nie wiem, jak ty zrobiłeś. Jest gdzieś napisane?
Dobra, będziesz miał K F.
A, to mam obojętnie.
osiem, osiem, sześć, jeden będziesz miał, dobra. Okej. I czterdzieści jeden tysięcy tam wychodzi za nią, tak? A czemu tyle aż? Aha, bo z pokrywą jeszcze chcemy i chcemy rozszerzenie do niej. Okej, dobra. czterdzieści jeden tysięcy, okej, fajnie. Bo stawka po prostu była tania. Także spoko. No i oczywiście idziemy sobie odebrać.
Podwójny lakier, <laughs> dlatego tak drogo.
Słucham?
Podwójny lakier.
<laughs> A, może być, może być. Dobra, więc wyruszamy sobie oczywiście po nią. Pokażemy wam, jak ona wygląda. No i to będzie taka nasza endgame'owa, można powiedzieć, przyczepka.
Teraz tak, ja mam...
Ale całkiem, całkiem fajnie to ona sprawdzi, bo będziemy sobie używać tych przyczepek troszkę inaczej niż teraz.
Jeszcze to siódemkę zobaczę, czy tam da się dosypać. Czegokolwiek.
Bo wcześniej było tak, że mieliśmy podczepioną tą yy, tandemkę i ona sobie jeździła z jednym zestawem, a tamta jeździła z drugim, nie?
No.
Teraz zrobimy sobie tak, że ona będzie jeździła z zieloną przyczepą po prostu, bo tamta zielona była teoretycznie oborowa, ale jak się podczep-, podczepie ten łańcuch, jakby wagon cały taki pociąg, można bardziej powiedzieć, pociąg, no to, to jeszcze
Kurde, misklik. Wagon!
tak, wagon. Także będzie, będzie teraz to po prostu tak pasować, a tamte dwie tandemki będą do czego innego służyły i to do czego to powiem wam już niedługo, także o, o, oglądajcie, wyczekujcie kolejnych odcinków po prostu, nie?
Gdzie ja tu wyjadę? Nie wiem.
Mm, dobra, to już sobie tu pobieram ją, tego farmteszka. Nie wiem, czy może biała by nie była lepsza, ta przyczepka, znaczy plandeka? A, kij z tym. Jak ludzie myślicie, biała by była lepsza, czy taka jest lepsza?
Ej, to jak ja mam tu wyjechać?
O, nie to kliknąłem, sorry.
Tu jest dojazd do pola?
Nie, jeszcze nie jest źle, nie?
Gdzie ja tu się wpieprzyłem teraz?
Nie, jest spoko w sumie taka. Nawet jest ładna. Okej, podczepiamy sobie ją i jadymy. Mm, jak widzicie, no, zestaw os.
Dobra, nikt nie patrzy, przez pole się przypieprzę.
O, to szkoda, że nie ma animacji żadnej, ale jest naprawdę konkretna.
Ty, a jakbym dojechał tam do sklepu?
Landara, <laughs> można by rzec, na trzech osiach. No, nam do zboża jak najbardziej się przyda i to już w kolejnym odcinku, jak mówię, będziemy ją sobie używać.
Gdzie to jest?
Chciałem właśnie wam pokazać to wszystko.
Dawaj tu. Koło pola.
A, to jeszcze pojedziemy sobie dalej. Chciałem wam właśnie to pokazać na odcinku następnym, ale mówię tak, nowy nabytek będzie już i, i kombajn, i przyczepa, i silosy.
Nikt nie widzi, całe szczęście.
Za dużo ten odcinek, więc mówię, nagram taki odcinek po prostu pośredni, który wam tu jeszcze pokażę parę rzeczy i dopiero ten odcinek, który was przygotuję na żniwa, yy, będzie potem no yy, całkiem, całkiem kozacki, więc zobaczcie oczywiście, jak to będzie wyglądać. Yy, przy okazji mamy nasze nowe pole. trzy i siedem hektara żeśmy kupili w tym kawałeczku, tutaj właśnie. I na tych właśnie hektarach będziemy też działać, to Krzychu chciał też właśnie pole kupić, więc mamy rzepak kupiony.
Dobra. I się w końcu doczekałem.
W końcu, no, w końcu. Także mamy teraz naprawdę pól od groma. Jeszcze chcemy tamte pole kupić z marchewkami, czy z burakiem pastewnym. Yy, więc no kurczę, trochę się będzie działo, nie? Kasy na koncie jeszcze mamy wystarczająco tyle. O, akurat mamy tyle kasy, że ten, to co żeśmy zarobili dzisiaj, to poszło na przyczepkę, nie?
No.
Hmm, także pasuje. Ty tam siedzisz na pięćdziesiąt metrów, mam nadzieję, nie?
Nie, trzydzieści sześć.
A, tu sto pięćdziesiąt tam, że się szybciej, nie? A, bo to jesteśmy na tym polu, dobra, okej.
No dobra.
No, więc ja sobie ogólnie tu zjadę tym zestawem troszkę yy, w inne miejsce, tu gdzieś może pod obory. Albo tam nie, wjedziemy sobie tam. Nie, czekajcie, tu sobie staniemy przy tych silosach, bo potem nie będzie miejsca, jak jeszcze kombajn przyjdzie nowy, to już w ogóle.
<laughs>
A kombajn, jak mówię w kolejnym odcinku, także no wyczekujcie, po prostu kurczę, będzie niesamowicie. I myślałem, że dzisiaj będą żniwa, ale tak zapomniałem, że dzisiaj sialiśmy ten jęczmień drugą połową po prostu miesiąca. No i nie wyszło za bardzo. Także no, proszę bardzo, eleganckie oto zestawy przed nami. Yy, ja się z wami żegnam. Za odcinek wam bardzo dziękuję. Skoczymy się do Krzyśka zobaczyć, co tam się działo. Yy, napiszcie hashtag.
Jestem pod cukrownią, nie? Nad polu.
Dobra, napiszcie hashtag FarmTech, a wam przypnę serducho, nie? Także gituwa. O, Krzyku tędy śmiga z tym nowym nabytkiem. Także pasi. O, tak się, tak się pożegnamy. To dzięki za uwagę. Do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, no i cześć, pozdro, na razie, pa pa.
Siemano!